To jest hot dog z Żabki z sosem czosnkowym. Po tym filmie będziesz mógł jeść takiego hot doga, kiedy chcesz, o każdej porze dnia i nocy u siebie w domu. Bułki do hot dogów dostaniecie praktycznie w każdym markecie, a czy ja polecam te, są najbardziej zbliżone do oryginału. Parówki berlinki, mnóstwo wariantów, nie są najlepsze, ale kupisz je wszędzie. Sosy duże można zamówić na necie, ale ja kupiłem w Makro. Nie trzeba mieć firmy i sprzedają już każdemu. I najważniejsza rzecz, czyli parówki opiekające się na rollerze. Taki roller dostaniesz nowy za około pięćset złotych, ale używany można wyrwać już za dwieście pięćdziesiąt złotych. Nie jest on wymagany, ale na pewno na twoich znajomych zrobi wrażenie. Pszenna czy Graham?
Pszenna.
Bułę opiekacie, górę grilla trochę przytrzymacie, nim dociskacie je za mocno, to jej nie zgnieciecie. Sos czosnkowy polewamy, w końcu nie będzie trzeba pani prosić, żeby dała go dużo. Jaka parówa dla ciebie, wariacie?
Kiełbaska.
Hot dog wypieszczony, pięknie ułożony. Próbujemy. A jak nie masz rolera, to możesz przyrządzić takie kiełbaski na płaskiej płycie grillowej. Też jest całkiem spoko. A co ty sądzisz o takim domowym sposobie na hot dogi z Żabki? Daj znać koniecznie w komentarzu.